To są tak zwane dane identyfikujące. One są zdefiniowane w ustawie o PPK i do danych tych należy imię i nazwisko, oczywiście adres zamieszkania, adres korespondencji, numer PESEL-u, numer dowodu, seria i numer dowodu osobistego, a w przypadku cudzoziemców numer paszportu i data urodzenia, no bo najczęściej osoby te nie posiadają PESEL-u, choć nie jest to wykluczone. No i to są dane, które są elementem umowy o prowadzenie PPK, czyli tej drugiej umowy, którą pracodawca zawiera z instytucją finansową niejako w imieniu i na rzecz osób zatrudnionych. I skoro dane te są elementem umowy o prowadzenie, no to po pierwsze powinniśmy te dane zgromadzić i po drugie dane te będziemy musieli przekazać do instytucji finansowej.
Czy przekazanie tych danych kończy proces obsługi danych, czy dalej pracodawca będzie miał do nich wgląd?
Z formalnego punktu widzenia pracodawca jest oczywiście administratorem tych danych i ciążą na nim określone obowiązki. Natomiast warto pamiętać, że aktualizacją tych danych powinien zająć się już pracownik w relacji z instytucją finansową. Czyli jeżeli te dane uległy zmianie, na przykład wymieniliśmy dowód osobisty, to my jako uczestnik PPK powinniśmy sami poinformować instytucję finansową o zmianie tych danych, tak żeby instytucja finansowa dysponowała aktualnymi danymi. Natomiast ustawodawca nie nakłada na uczestnika obowiązku aktualizowania tych danych w odniesieniu do pracodawcy czy byłego pracodawcy. Z drugiej strony Polski Fundusz Rozwoju uważa, że co prawda takiego obowiązku nie można wyinterpretować z ustawy, ale na pracodawcy ciąży jednak obowiązek dbania o to, żeby te dane były aktualne, no bo jeżeli pracodawca nie będzie dysponował w tym zakresie, w zakresie PPK oczywiście, aktualnymi danymi i dane posiadane przez instytucję finansową będą inne, no to będzie to rodziło różnego rodzaju wątpliwości dotyczące identyfikacji danej osoby. Tak więc z punktu widzenia przepisów prawa danymi i ich aktualizacją powinien zajmować się uczestnik i instytucja finansowa. Z punktu widzenia tych samych przepisów zbieranie tych danych ciąży na pracodawcy, przynajmniej na tym pierwotnym, początkowym okresie. W tym pierwotnym, początkowym okresie. Te dane są gromadzone na potrzeby PPK. Oczywiście pracodawca będzie zobowiązany zrealizować tutaj obowiązek informacyjny wynikający z przepisów RODO, no i tym samym nie może tych danych wykorzystywać. A taką daną jest na przykład numer telefonu czy adres mailowy, bo o tych danych nie powiedziałem. W związku z tym, jeżeli uczestnik czy podmiot, osoba zatrudniająca udostępni takie dane pracodawcy właśnie do celów PPK, to oczywiście pracodawca nie będzie mógł na przykład tego adresu mailowego wykorzystywać do innych celów, na przykład do celów związanych z relacjami pracowniczymi.